Cześć, witam Was na kanale ROOTBLOG. Jak co roku w zimie mamy testy rejestratorów samochodowych, wzmożona aktywność na drogach i cięższe warunki powodują, że chcemy mieć taką małą czarną skrzynkę w naszych samochodach. No i tym razem z propozycją testu wyszła do nas firma Nextbase, która podesłała rejestrator trzysta dwadzieścia dwa, a także sześćset dwadzieścia dwa. Sprawdźmy, czym się cechują, no i co potrafią na drodze. Do dzieła. Parę słów teorii o kamerze i później przejdziemy sobie do testu praktycznego. Wchodzimy w średnią półkę, czyli model trzy dwa dwa. Jest to kamera, która już ma dużo więcej bajerów. Jeśli chodzi o sam wygląd kamery, wygląda dosyć nowocześnie, uniwersalnie, więc tutaj absolutnie nie mam się do czego doczepić. Natomiast doczepić się oczywiście muszę. Złącza U S B, bo to jest absolutnie mm, no karygodne. Mini U S B. Halo, czekajcie, sprawdzę, który mamy rok. Nie, to nie jest dwa tysiące dwunasty, więc jak na to, że Nextbase chce być firmą nowoczesną, to takie złącze nie powinno się tutaj znaleźć. Natomiast oczywiście drobna pierdółka, czepiam się, bo muszę. Natomiast bardzo podoba mi się system montażu tych kamer. On jest uniwersalny, więc nie będę się powtarzał, wytłumaczę go tylko na tym przykładzie. Ten uchwyt jest na taśmę trzy M, którą po prostu przylepiamy do szyby. Jest to chyba najlepszy montaż, bo jak wiemy, taśma trzy M trzyma i nie puści. Uchwyt magnetyczny, więc w łatwy sposób wpinamy go w kamerę. W tej chwili kamera jest podczepiona i tutaj sobie go regulujemy. Bardzo wygodne, bo jeśli mamy na przykład dwa takie uchwyty i mamy dwa samochody, w łatwy sposób możemy tą kamerę wypiąć, ale w łatwy sposób możemy go zdemontować. Ale co ta kamera ma lepszego? Przede wszystkim mamy dotykowy wyświetlacz, więc tutaj jest no, nowość. Dzięki temu raz, że on jest większy, ma dwa i pół cala, dwa, że za pomocą dotyku możemy wybierać pojedyncze opcje. Jest także system S O S. Za pomocą aplikacji My Nextbase jesteście w stanie połączyć się z kamerą, kiedy ona wykryje zagrożenie na drodze, na przykład wypadek, i jest w stanie za pomocą waszego smartfona zgłosić dyspozycję do odpowiednich służb. Dodatkowo możecie zapisać tutaj informacje o waszej grupie krwi, a także alergiach. Dzięki temu w sytuacji awaryjnej tak naprawdę mamy tutaj zapisaną taką mini kartę medyczną, bardzo przydatne. Kolejną rzeczą jest możliwość podłączenia kamery przez złącze H D M I. Tutaj podłączenie kamery możemy zrobić na dwa sposoby. My na przykład dostaliśmy do testów kamerę kabinową, więc jeśli jeździcie na przykład na przewozie osób, w jakiejś taksówce czy innej firmie do przewozu, jesteście w stanie zabezpieczyć też siebie poprzez po prostu monitoring kabiny. Tą kamerę w bardzo prosty sposób wpinamy w złącze H D M I, kiedy na przykład montujemy naszą kamerę no, na przedniej szybie, to tutaj mamy obiektyw, który możemy automatycznie ustawić na monitoring kabiny. Jest to niezwykle wygodne, no i przede wszystkim zwiększa nasze bezpieczeństwo. No ale nie każdy jeździ przecież na przewozach. Więc opcjonalnie możemy także zamówić kamerę, która będzie monitorowała tył waszego pojazdu. No i to przyda się chociażby w sytuacjach awaryjnych czy podczas parkowania. Jeśli chodzi o technikalia, f jeden sześć i sto czterdzieści stopni, jeśli chodzi o szerokość widzenia obiektywu, więc jest to kamera z dużo lepszymi parametrami niż jej poprzednik.
No a jak wypadnie w teście, no to zobaczycie później. Czas na model flagowy, czyli sześć dwa dwa. Nie jest to kamera tania, bo kosztuje ponad tysiąc złotych, natomiast oferuje dużo smacznych dodatków. Zacznę przede wszystkim od wbudowanego filtra polaryzacyjnego. Dzięki temu jesteśmy w stanie regulować filtr tak jak w obiektywie w aparacie. Za jego pomocą jesteście w stanie zniwelować refleksy. To jest bardzo przydatne i przede wszystkim dosyć mocno wyróżnia się na tle konkurencji. Jest to pierwsza kamera z naszego zestawienia, która nagrywa w cztery K przy trzydziestu klatkach na sekundę. Szkoda, że dopiero najwyższy model, no ale trzeba to odnotować. Z dodatków trzycalowy ekran, który jest bardzo dobrej jakości, to rzeczywiście widać, jest on oczywiście dotykowy. No i z dodatkowych funkcji. Mamy tutaj obsługę Amazon Alexa, jesteśmy w stanie spiąć sobie ten rejestrator z Alexą. Mamy oczywiście dodatkowo aplikację dedykowaną i tak samo jak w modelu trzy dwa dwa jesteśmy w stanie dodać tam funkcję S O S czy kartę medyczną. Mamy także obsługę What Three Words, czyli takiego specjalnego systemu nawigowania. Nie zabrakło także wyjścia H D M I, dzięki temu jesteśmy w stanie podłączyć kamerę czy to tylną, czy taką kabinową jako opcjonalne akcesorium. Bardzo przydatne i to rzeczywiście jest fajna funkcja. Nie będę mówił o wszystkich dodatkach, takich jak długie przewody, prowadnice do kabli, funkcje stabilizacji, G-sensory, bo to oczywiście standard. Przejdźmy do testu praktycznego i spotkamy się już w biurze na omówieniu wyników.
Wow! Ale świetny kolor samochodu! Biały to kolor śniegu, a śnieg jest świetny. Natomiast gdybym zobaczył kolejne białe samochody! Biały kolor jest wspaniały! Uwielbiam go, bo kojarzy mi się bardzo mocno ze śniegiem, a śnieg jest świetny.
Jesteśmy już w studio, mamy nagrania, więc bez zbędnego gadania wchodzimy sobie trzy dwa dwa. Tutaj o, pojedźmy sobie kawałek, żebyśmy nabrali prędkości. I tutaj jest już nieźle. Yy, nieźle jest na tyle, że widzimy, wszystko jest bardzo ostre. To jest naprawdę super. Tutaj jak widzicie auto, które nas mija, bez problemu czytamy tablicę rejestracyjną. Nie ma tak bardzo przepalonego nieba. Jak widzicie są chmury białe, ale jest też normalnie niebieski, niebieski kolor nieba, więc tutaj zdecydowanie działa lepiej ten pobór ekspozycji i nie ma takich przepaleń. No tutaj na przykład od tego Opelka nie jesteśmy w stanie odczytać tablicy, jesteśmy za daleko. Natomiast tutaj bez problemu, zobaczcie, Volkswagen nas mija i jesteśmy w stanie tablicę odczytać. Tak samo tutaj dojeżdżamy i tak. Trzy pasy mamy tutaj, a właściwie cztery, ale widzimy trzy. Bez problemu odczytuję Mercedesa, bez problemu odczytuję Opla, jadę dalej. Jestem w stanie odczytać, myślę, że Skodę, jakbym się dobrze przyjrzał, także tutaj jak bezproblemowo. No i jeśli chodzi o kąt widzenia, także wystarczający, tak? Widzimy całą jezdnię, widzimy chodnik, jest zapas, te sto czterdzieści stopni tutaj robi robotę, cała maska jest widoczna, więc tutaj bezproblemowo. Dobra, zobaczmy trzy dwa dwa w nocy, jak mu tutaj pójdzie.
Zobaczcie, tutaj pierwsza różnica. Podjeżdżamy do światła, tutaj nie czekamy na pobór ekspozycji, ona cały czas jest. Ruszamy i ta ekspozycja cały czas jest. O, tutaj troszeczkę zanika, ale szybka jest korekcja i jesteśmy tą, w stanie tą tablicę odczytać. No tu mamy zdecydowanie większą ostrość, chociażby tutaj te sklepy, lokale użytkowe po prawej stronie. Bez problemu ten Seat tutaj po lewej stronie odczytujemy tablicę. No jak widzicie, chociażby ta reklama Castoramy, dobry wyznacznik, cały czas jest poprawnie, a nie, nie, nie była, nie utonęła w bieli, o tak bym to nazwał. Tablica czytelna, czytelna, tu znowu, ale ekspozycja się zmienia. No i dobra, czas na flagowy model, czyli sześć dwa dwa. Tutaj mamy filtr polaryzacyjny, no i jakość cztery K, więc tutaj już mówimy o jakości dużo, dużo wyższej. Zobaczcie sobie tutaj wyjazd z parkingu pod supermarketem. Tu jest wszystko super ostre. Zobaczcie, mamy fajny przegląd, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć samochodów i z dziewięciu jestem w stanie odczytać rejestrację, bo no dziesiąty się już nie zmieścił w kadrze, więc raz, że tutaj widzimy od razu szerokokątny obiektyw, a dwa, że jesteśmy w stanie naprawdę bez problemu odczytać tablicę z każdego samochodu. Dobra, zobaczmy sobie coś w ruchu. Zobaczcie, przede wszystkim tablica super czytelna, to jakby, ojejku, cały czas, cały czas, cały czas ją widzę. Robię stop klatkę w tej chwili, mam super ostre wszystko. Powiem więcej, auto już jest daleko przede mną, a jestem w stanie spokojnie odczytać dalej tablicę. Rewelacja, zobaczcie, lewy pas tutaj, yy, no, a właściwie przeciwległy pas, wszystko czytelne. Tu od razu przykład z pieszymi, sto czterdzieści stopni, cała maska widoczna, chodnik, kawał chodnika, skrzyżowanie też bardzo dobrze widoczne i piesi, którzy przechodzą sobie, o proszę bardzo, przez jezdnię, bez problemu widoczni i zobaczcie, w skrajnej klatce jestem w stanie cały czas odczytać tablice rejestracyjne, więc to jest rewelacja. Dobra, no tutaj czuć tą jakość, to rzeczywiście daje radę. Nie ma żadnych refleksów też aż takich, które by przeszkadzały, więc ten filtr robi robotę. No naprawdę tutaj sześć dwa dwa daje radę. Zobaczmy, jak mu pójdzie w nocy. Zobaczcie, ten obraz nie ma żadnych szumów. Yy, nawet jeśli mamy niebo, to jest ono czarne, a nie jest szare. Nie ma tutaj aż takiego ziarna, to jest super. Zobaczcie sobie, tutaj auto skręca, czyli mamy skrajny prawy, widzę rejestrację, no tutaj od Renówki, od Forda bez problemu rejestrację odczytuję. I sobie pojedźmy kawałek, zobaczymy sobie stop klatki zrobimy. Tutaj znowu w nocy wszystko fajnie widać. O, zobaczcie, tutaj nawet w nocy auto przede mną jest cały czas czytelne, ja mogę sobie cały czas przykropować i widzę, co się dzieje, także tutaj naprawdę duży plus, ta rozdzielczość robi robotę. No i ta jakość w nocy, no tutaj jest naprawdę dobra, to jestem zaskoczony, jest to jedna z lepszych kamer, które raz, że a, pobierają dobrze balans bieli, dwa, że nie ma, nie ma takich widocznych szumów, a trzy, że ten obraz nie jest sztucznie rozjaśniony, bo to widać po niebie, które po prostu jest ciemne i czarne. trzy dwa dwa to jest kamera, która już oferuje jakieś tam bardziej funkcje smart, ten obrazek jest dużo, dużo ładniejszy, dużo więcej możemy odczytać, w nocy też się sprawdzi. Natomiast sześć dwa dwa, no tutaj jest, jest Ameryka, można powiedzieć, że tutaj jest naprawdę No, najwyższej klasy rejestrator. Przede wszystkim filtr polar na obiektyw, coś pięknego, daje radę. W dzień obrazek jest bardzo dobry i to jest taki obrazek już smartfonowy, nie taki rejestratorowy, co bardziej smartfonowy. Tak bym go porównał, czyli no, to jest naprawdę dobre nagranie wideo, z którego jesteście w stanie wyciągnąć wszystko. No i jest przede wszystkim bardzo dobrej jakości, bo to cztery K naprawdę daje sobie świetnie radę. Fajne jest to, że mamy przede wszystkim bardzo dużo takich dodatków, tak? Nextbase nie skupia się tylko na nagrywaniu, tylko no jeszcze dodaje asystentów głosowych, smart funkcje, aplikacje i inne rzeczy, czyli mamy taką całą otoczkę, jeśli ktoś rzeczywiście tego potrzebuje. Natomiast skupiając się na takim samym obrazie, no to sześć dwa dwa absolutnie tutaj jest niezłą kamerą, natomiast musicie no, mieć świadomość tego, że płacicie no nie małe pieniądze, powyżej tysiąca złotych za rejestrator to już jest dużo, natomiast dostajecie no na pewno czarną skrzynkę, która no jest do użycia w każdej sytuacji, jak widzieliście, czy w nocy, czy w dzień daje sobie świetnie radę. No i co? No i chyba tyle. Zapraszam Was do komentowania, dajcie znać, co sądzicie. Wyniki macie jak na tacy, możecie sobie porównywać, także śmiało. Jeśli macie do nas jakieś pytania, oczywiście piszcie w komentarzach, a jeśli chcecie na przykład jakiś ranking rejestratorów samochodowych lub porównanie z kilku producentów, możemy zrobić jakiś test w ślepo też, no to też również odezwijcie się w komentarzach. Tyle na dziś. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach na kanale ROOTBLOG. Czołem!